Kilka miesięcy po wydarzeniach z poprzedniego sezonu Aqua wkręcił się w teatralną adaptację mangi wraz ze swoją udawaną dziewczyną i skrycie chętną dziewczyną, by odnaleźć mordercę swojej matki i... Nie wiem, jaką zabawną puentę tu wcisnąć, po prostu oglądajcie. Jeden z najlepszych tytułów zeszłego roku powrócił i to jakoś bez większego huku, w co trudno mi uwierzyć. Czy jest to wina algorytmu YouTube'a i Twittera, które nie dopuszczały do mojej bańki za bardzo shortów z tej animacji? Czy może cały hype został zgarnięty przez Shikanoko i towarzyszkę Alię? No jak tak patrzę na Google Trends, to właśnie na to wychodzi. No ale no. Oshi no Ko bije na głowę wszystkie recenzowane przeze mnie tytuły z tego lata. Tak jak zapowiadała nam końcówka poprzedniego sezonu, ten sezon skupia się na przygotowaniach i samym spektaklu będącym adaptacją mangi. W tle tych przygotowań dowiemy się, jak mocno psychika Aquy jest naznaczona stratą matki idolki, zagłębimy się trochę w niezdrowy perfekcjonizm autorki adaptowanej mangi, rozwiniemy konflikt Kany i Akane, który jak się okazuje sięga ich najmłodszych lat. Będziemy świadkami aktorskiego odkupienia pięknisia Melta z poprzedniego sezonu, który nie wiedział, że gra chuj. I oczywiście poznamy więcej show biznesowych ciekawostek, jak na przykład istnienie teatrów Stage Around, o których Akane mówi, że zapewniają lepszą imersję niż kino. I szczerze, ja bym poszedł do takiego teatru, zwłaszcza jakby adaptowali w nim Wiedźmina. Wątki te, no może poza PTSD Akuły, są bardzo dobrze pomyślane, przedstawione i poprowadzone, choć nie wszystkie są jakoś wyjątkowo złożone. Mam tu na myśli oczywiście Melta, który do momentu ostatniej sceny w serialu, w którym grał, był przekonany, że jest całkiem dobrym aktorem, ale potem zdał sobie sprawę, że nie ma on żadnego talentu, tylko ładną buźkę. Lecz mimo to pragnie on się jakoś odkuć w branży aktorskiej i w oczach Yuriko, tej mangaczki z poprzedniego sezonu, której spierdolił adaptację. Wątek prosty i całkiem przyjemny do śledzenia, jednakże szczególne wrażenie wywarło na mnie rozwinięcie historii Kany i jej stosunku do aktorstwa, które też w dużym stopniu wykreowało jej aktorską rywalkę Akane. W poprzednim sezonie Kana była przedstawiona stricte jako dawna dziecięca aktorka, która sama sobie zniszczyła karierę swoją arogancją, więc żeby jakkolwiek utrzymać się w tej branży, zdecydowała się nie wychodzić przed szereg ze swoimi umiejętnościami i robić za tło dla innych. W tym sezonie dowiadujemy się, że to jej niespełniona aktorsko matka wkręciła ją w ten biznes, co na początku nie było dla Kany wielkim problemem. No bo jej mamusia się cieszyła, jakby sama w końcu została gwiazdą, I Kana się cieszyła, widząc, że mamusia się cieszy, ale z czasem popularność Kany spadała, przez co jej matce odwalało. Łaziła po planach zdjęciowych, truła dupę ekipie, aż jej mąż ją zostawił, a ona wyżywała się na córce. Zaś Kana w tym czasie zdała sobie sprawę, że nie ma wielkiego znaczenia, jak dobrze gra, co ją zdemotywowało. Ale żeby uspokoić matkę, postanowiła utrzymać się w tej branży za wszelką cenę, co spowodowało, że teraz jest taką łatwą do współpracy aktorką. Co ciekawe, pewna scena z pierwszego odcinka dodaje do jej historii jeszcze jeden niuans. Gdy pierwszy raz zagrała z Aquą w filmie, załamała się, bo okazało się, że nie jest takim geniuszem, jak jej wmawiano. W tym momencie Kana stała się najbardziej rozbudowaną postacią w tej serii i jedną z najlepiej rozbudowanych postaci, jakie widziałem w anime ogółem. Jednak w tym sezonie również mam się do czego przyczepić. Konkretnie do zespołu stresu pourazowego naszego protagonisty, który nawet względem wątku odkupienia Melta został poprowadzony wyjątkowo miernie. I nie mam tu na myśli plot twistu, jaki po spektaklu następuje, a którego wam nie zaspoileruję, bo po tym materiale sami powinniście się przekonać. Oczywiście jeśli wcześniej nie widzieliście bądź nie czytaliście. Problem mam do tego, jak trauma Akuły została poprowadzona po tym plot twiście. Najpierw buduje nam się jego PTSD na poważną przypadłość, która trwała wiele lat. Koleś dosłownie na naszych oczach słabnie od flashbacków, jak mu Kana na próbach przypomniała o śmierci Ai. Nasz stary znajomy reżyser Gotanda mówi nam, że to nie był pierwszy raz, jak tak zesłabł. A gdy okazuje się, że cała ta jego zemsta była bez sensu, no to po chwilowym ciosie, jaki nawet ja odczułem i dlatego uważam to za całkiem ciekawy ruch, chłopak żyje sobie, jakby był już dawno po terapii. Jakby to tak w życiu nie wygląda i jak na tą historię jest to zbyt płytkie podejście do rozwoju postaci protagonisty. On co najmniej do końca sezonu powinien być przybity, a jego ataki paniki nie powinny tak łatwo zniknąć. Ba, nawet jakby się zemścił, to te ataki nie powinny tak łatwo zniknąć. No ale cóż, koniec 11 odcinka zapowiada nam, że to będzie jedynie krótka przerwa od tej traumy. A dodatkowo mamy jeszcze zaniedbaną w tym sezonie Ruby, która w pewnym momencie pokazuje nam charakterystyczną dla jej brata czarną gwiazdę. Czyżby wbrew pozorom z poprzedniego sezonu wcale sobie nie poradziła ze śmiercią matki? I kim jest ta siwa gówniara? Ja jeszcze mogę się w miarę szybko dowiedzieć, bo kolekcjonuję tę mangę. Ale sezon trzeci i tak zobaczę, bo nie mam nic przeciwko powtarzaniu dobrych historii i taka praca. A jeszcze w trakcie pisania zapomniałem wspomnieć, że w niektórych momentach dosłownie każda klatka tego animca nadaje się na zrobienie z niej tapety na kompa. I to takiej zajebistej, dynamicznej tapety. Okej, chyba już nie mam nic więcej do dodania, więc zostawcie mi łapeczkę w górę, subika na tacy i komentarz. I trzymajcie się w tej szkole. Na razie.